Cześć kochani, witam Was gorąco na moim kanale i zapraszam dzisiaj do wypróbowania przepisu na sałatkę warstwową z tuńczykiem, jajkiem i makaronem w kształcie ryżu, czyli na doskonałą przekąskę, idealną na domowe imprezy i nie tylko. Zapraszam do oglądania filmu.
Składniki. Ogórki konserwowe kroimy w kostkę, a następnie dość drobno siekamy. Ugotowane na twardo jajka ścieramy na tarce o dużych oczkach. Ser żółty również ścieramy na tarce o dużych oczkach. Na dnie szklanej miski układamy ugotowany i wystudzony makaron. Na warstwie makaronu dokładnie rozprowadzamy trzy cztery łyżki majonezu. Warstwę majonezu oprószamy niewielką ilością soli oraz czarnym pieprzem. Kolejną warstwę sałatki stanowi połowa odsączonego z oleju i rozdrobnionego tuńczyka. Na tuńczyku umieszczamy posiekane ogórki. Następną warstwę sałatki stanowi kolejna porcja rozsmarowanego majonezu około trzy cztery łyżki. Majonez również posypujemy solą i czarnym pieprzem. Na warstwie majonezu umieszczamy pozostałego tuńczyka. Na tuńczyku układamy równo starte na tarce jajka. Na warstwie jajek równomiernie rozprowadzamy pozostały majonez, który oprószamy solą i czarnym pieprzem.
Na wierzchu sałatki umieszczamy starty na tarce żółty ser. Tak przygotowaną sałatkę wstawiamy do lodówki na pół godziny, aby wszystkie smaki się przegryzły. Po więcej pysznych przepisów zapraszam na mój kanał Smakowite Dania oraz na stronę smakowite dania kropka com.